Dobry i miłosierny Boże, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym ciężaru. Ty widzisz, co przeżywam i jak trudno jest mi zachować spokój. Ty znasz moje myśli, zanim sam je nazwę. Przychodzę do Ciebie, bo wiem, że tylko w Tobie mogę odnaleźć prawdziwe ukojenie. Panie, czuję, że stres i lęk przenikają mnie od środka, że moje wnętrze jest jak pole walki, na którym codziennie przegrywam. Chcę uwolnić się od tych trosk, ale sam nie potrafię. Dlatego oddaję je Tobie. Moje obawy, moje niepokoje, moje napięcie. Weź to wszystko w swoje ręce i napełnij mnie Twoim pokojem, którego świat nie jest w stanie dać. Boże, wiem, że nie muszę Ci niczego tłumaczyć. Ty rozumiesz mnie w pełni. Widzisz moje słabości i moje zranienia. Ty wiesz, co kryje się w moim sercu, nawet wtedy, gdy brakuje mi słów. Dlatego proszę Cię, dotknij mnie swoją miłością. Wlej w moje serce światło i daj mi poczuć, że nie jestem sam w tych trudnych chwilach. Pragnę dziś powierzyć Ci wszystkie sytuacje, które mnie przerastają. Moje obowiązki, których ciężar mnie przygniata, relacje, które napełniają mnie niepokojem, myśli, które nie dają mi spokoju i odbierają sen. Wiem, że Ty możesz przemienić to, co teraz wydaje się nie do zniesienia. Proszę, pokaż mi drogę do wolności od lęku i pozwól mi zaufać, że Twoja opieka zawsze mnie obejmuje. Panie, ucz mnie cierpliwości i pokory. Wybacz mi, że tak łatwo się denerwuję, że pozwalam, aby emocje mną rządziły. Wybacz, że brakuje mi ufności i często zapominam, że Ty nad wszystkim czuwasz. Naucz mnie oddawać Tobie moje życie w prostocie i zaufaniu, bez lęku o jutro. Boże, błogosław mojemu sercu i moim myślom. Uspokój moje skołatane nerwy, ulecz wewnętrzne rany. Spraw, abym potrafił przyjmować każdy dzień jako dar, a nie jako ciężar. Obdarz mnie mądrością, bym umiał rozeznawać, co jest ważne, a co mogę zostawić w Twoich rękach. Chcę Ci dziękować, Ojcze, za to, że nigdy nie odwracasz ode mnie swojego oblicza, za to, że Twoja miłość jest większa niż moje strachy i słabości, za to, że nawet wtedy, gdy upadam, Ty mnie podnosisz i prowadzisz dalej. Dziękuję Ci, że jesteś moją nadzieją, moją siłą i moim pokojem. Panie, otocz opieką także moich bliskich, osoby, które noszę w sercu. Strzeż ich od lęków, smutku i zwątpienia.
Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy im w każdej chwili, a Twoja obecność niech przynosi im radość i bezpieczeństwo. Boże, Ty jesteś moim schronieniem. Gdy świat budzi we mnie niepokój, uciekam do Ciebie. Gdy brakuje mi sił, Ty stajesz się moją mocą. Gdy ciemność ogarnia moje myśli, Ty zapalasz we mnie światło nadziei. Dlatego chcę Ci zaufać całym sercem i powierzyć Ci każdy krok mojego życia. Niech Twoje słowo i Twoja miłość będą dla mnie źródłem pokoju. Niech Twój duch prowadzi mnie przez każdy dzień, ucząc mnie odwagi, zaufania i wdzięczności. Spraw, abym nigdy nie zapomniał, że w Tobie mam wszystko, czego potrzebuję. Dobry Boże, kocham Cię i wierzę, że jesteś zawsze przy mnie. Oddaję się całkowicie Twojej opiece, wiedząc, że w Twoich dłoniach odnajdę wolność od lęku i prawdziwy odpoczynek dla duszy. Amen.